W dwudziestej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy absolutnie wszystko układało się pod Lecha Poznań. Przegrała Jagiellonia Białystok, przegrał Raków Częstochowa i przegrała także Legia Warszawa. Trzy punkty zdobyte z Lechią w Gdańsku miały spowodować, że Kolejorz odskoczy od grupy pościgowej na sześć punktów, ale Lechia Gdańsk tego zadania wcale nie zamierzała ułatwiać. Już na początku meczu dobry strzał Chłania, potem z kolei kapitalna akcja całego zespołu. Chłań trafia w poprzeczkę, choć i tak wcześniej był na pozycji spalonej. Trzynasta minuta gry i bardzo komplikuje się sytuacja gości z Poznania. Drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę zobaczył Douglas. Od tego momentu Kolejorz gra w dziesiątkę, boisko opuszcza Ali Golizadeh, jego miejsce zajmuje Bartosz Salamon. Dwudziesta pierwsza minuta gry, Chłań strzela i dobrze broni Bartosz Mrozek. Trener John Carver, cztery punkty w dwóch meczach, naprawdę dobry start zaliczyła Lechia Gdańsk pod jego wodzą, to z kolei dobra interwencja Bartosza Mrozka. Znowu w natarciu gospodarze. Ogromne zamieszanie pod bramką Lecha, strzelał Wiunyk i jego uderzenie zablokowane. Końcówka pierwszej części gry, ponownie Wiunyk, słupek, potem Bobcek miał, wydawałoby się, idealną sytuację, jednak uderza wysoko ponad poprzeczką. Milić nie trafia w piłkę, Bobcek, Bobcek i w końcu jest! jeden do zera dla Lechii. Wybuch radości na stadionie w Gdańsku. Ta bramka była długo sprawdzana, bo pytanie, czy tu po prostu Neugebauer nie był na spalonym i nie przeszkadzał Mrozkowi w interwencji. Czekał na sygnał z wozu V A R sędzia Kuźma i ta bramka ostatecznie została uznana. Doliczony czas gry i pierwsza lepsza akcja w wykonaniu Lecha Poznań. Po raz pierwszy musiał interweniować Szymon Weirauch. Początek drugiej części gry i bardzo źle wyglądające wejście napastnika Lechii w nogę Bartosza Salamona. Ostatecznie tylko żółtą kartkę zobaczył Bobcek. Teraz Carenko i kolejna kapitalna interwencja Bartosza Mrozka, który długo utrzymywał Lecha w grze, choćby o punkt w tym spotkaniu. Znowu Bartosz Mrozek w roli głównej, tym razem strzela Bobcek i znów lepszy golkiper Lecha, Neugebauer z rzutu wolnego, tym razem strzał niecelny. Odpowiedź gości z Poznania. Jesteśmy pod polem karnym. Mikael Ishak, cudowne uderzenie kapitana Kolejorza. Jak ta piłka nie wpadła do siatki? Ano nie wpadła dlatego, że trącił ją głową Elias.
Do końca Kolejorz walczył o punkty w tym meczu, ale też nadziewał się na kontry. Oto jedna z nich, Wójtowicz. Wójtowicz w polu karnym zagrywa do Głogowskiego, to powinno być dwa do zera, jednak przestrzelił dziewiętnastoletni napastnik Lechii Gdańsk. Sporo przerw było w grze, a więc sędzia Kuźma doliczył aż osiem minut do tego spotkania. Jesteśmy właśnie w tym doliczonym czasie. Spore zamieszanie pod bramką Lechii. Bartosz Salamon pada w polu karnym, domaga się zawodnik Lecha rzutu karnego w tej sytuacji. Znowu sędzia Łukasz Kuźma czekał na podpowiedź z wozu V A R. Ostatecznie rzutu karnego nie podyktował. No i może triumfować trener John Carver, Lechia Gdańsk pod jego wodzą zalicza fantastyczne wyniki, siedem punktów na dziewięć możliwych do zdobycia, a dziś pokonany lider tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasy. Lechia wciąż jest w strefie spadkowej, ale do bezpiecznego miejsca traci już tylko punkt. Kolejorz pozostaje oczywiście liderem z trzypunktową przewagą nad drugą Jagiellonią Białystok. Lechia Lech jeden do zera.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.